To, co dzieje się ze Stumble Guys po nowym roku, jest nie do pojęcia. Rozumiecie to, że po raz kolejny na Block Dashu wyszedł mi ten najtrudniejszy save? W takim razie co, robimy save'ik? Yo! Do tego wszystkiego na Laser Tracer pobiłem swój rekord czasu. I problem jest taki, że w grze są gracze z niedostępnymi skinami. Dzisiaj grałem z typeczkiem, który miał dostęp do skina Kleopatry czy Undead Dragona, nowego specjalnego skina, niedostępnego w grze. Jest to oczywiście za sprawą cheatów, ale Kitka Games sobie z tym nie radzi. A powiedzcie mi, czy widzieliście kiedyś na Lavaland czy Honey Dropie ośmiu graczy naraz, gdzie każdy jest z jednej grupy? Nie chcę spoilerować, co tam się działo. I na Lavaland też pobiliśmy rekord. Oj, jest git.
Jezus!
Jest git, słuchajcie.
Jezus!
Jest git. Jest git.
Boże!
To już ostatni dzień, kiedy z komentarzy wybieram pięć ników, przesyłam je twórcom gry, a wy możecie wygrać najrzadszego skina Golden Banana w całym Stumble Guys. Warunkiem jest sub, łapka i dzwonek. Mam na myśli oczywiście tego skina, który zachowuje się totalnie inaczej od innych. Jest lżejszy, dużo bardziej przez wszystko przenika, a w dodatku z tymi biało-czarnymi krokami to jest zestaw combo. Ta gierka, widzowie, będzie naprawdę mega ekstremalna, bo wybraliśmy Space Race na sam początek, ale mamy tylko czternastu graczy i siedmiu z nas może przejść do półfinału, a w półfinale będzie gierka eliminacyjna i ktoś z nas musi odpaść, a gramy z naprawdę dobrymi graczami, więc rozumiecie, że tutaj wcale nie będzie najłatwiej na świecie. Dobra, ja sobie idę do miski płaczu, siemano, i, i robię sobie teraz...
Juli, Juli, Juli odpadnie.
O, nie da się tańczyć, nie da się tutaj tańczyć, a ja nie mogę się teraz ruszyć. Dobra, ej, ten skin jest totalnie porąbany, nie? Dobra, BOOM! Wow! Ej, jak ja tego nie przejdę i sam odpadnę, słuchajcie, to będzie gigabeka.
To się pośpiesz, bo już jestem w połowie.
To będzie, słuchajcie, gigabeka. Dobra, teraz to już naprawdę trzeba się totalnie napocić, bo serio, ja muszę, słuchajcie, wylądować w finale. Wybrałem taką gierkę na drugą, że będę bardzo żałował, jeżeli nie przejdę. Dobra, musisz mi powiedzieć, który jest tunel, no nie, bo naprawdę ja tutaj mam troszeczkę lipę.
No to lecę, lecę.
Dobra, pum. Okej, teraz z tego na to, tutaj na to i let's go, widzowie. Let's go!
Dobra, prawy, prawy, prawy.
Prawy, prawy, dobra, lecę w prawy. Lecę, widzowie, w prawy, dawajcie, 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 dawajcie.
Ja jestem, jestem.
Dobra, lecę, lecę, zaraz będę, zaraz będę. Siemano! O Jezu, udało mi się zdążyć, ale było trochę podbramkowo. I tym samym mamy koniec rundy, siedem na siedem. Niestety, słuchajcie, ale jedna osoba z nas już odpadła. I teraz, słuchajcie, będzie musiała odpaść kolejna i kolejna i kolejna. I zobaczymy, słuchajcie, jak to się skończy, bo może być ciężko, słuchajcie, może być ciężko, ale zobaczymy, co Juli tutaj pokaże i co pokażą te ziomeczki.
No ja tu pokażę, jak się spalić szybko.
Oj, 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 dobra, bo tutaj jest Karolina trzy trzy, więc może być grubo, widzowie, może być grubo.
<laughs>
Nie no, tak, minutę to musisz wytrzymać minimalnie. Nie ma opcji, żebyś nie wytrzymała minuty, bo będzie inaczej przypał, no. Co to ma być? Patrz, już ktoś się spalił, no nie? Już się ktoś spalił, no to nie możesz przetrwać mniej niż minutę.
Karolina.
No to patrz, już masz dobre dwadzieścia sekund. Jest git, let's go!
Ale nie, ale...
LOL, ktoś się już spalił. Siemano, siemano. Trzeba uważać, trzeba totalnie uważać. Dobra, pum, ale sobie przeskakuję. I macie tam bananito, ale poleciał, ale poleciał. No to yo, ale się rozbiłem o własnego bananito por favorito. Dobra, ale widzisz, git ci idzie.
Boże, Boże, stresujące to jest, stresujące to jest.
No co stresujące, te laserki to jeszcze są miłe. Ej, dosłownie, one są miłe, one zapraszają na herbatkę i tak dalej, więc jest całkiem spoko. Ja bym powiedział, że z nim jest naprawdę całkiem fajnie. No, te to są tak wolne, że to naprawdę ciężko aż nazwać laserem, serio.
Ja bym powiedziała, że się stresują.
To, to ciężko aż nazwać laserem, bo on jest aż za miły. Dobra, rozbijamy te.
O, właśnie te banany!
Właśnie trzeba już... Wow! U mnie rozbiłaś banan, a potem jakby on znowu jest. Dobra, to jest giga, to jest giga mocne, dobra.
Co?
Lecisz, patrz tutaj po...
A nie wiem, co zrobić!
No to po ukosie lecisz wtedy, no nie? Tutaj sobie wbiegasz, tutaj sobie wbiegasz, tutaj sobie wbiegasz.
Je! Je!
Dobra!
O! Ja to przeszłam!
Wow! Let's go! Ej, tak, ty przeszłaś, a ktoś odpadł! Ej, ktoś odpadł! Czekaj, kto... LOL, został dozowniczek i sędzio! Jaka jazda w ogóle, że do czegoś takiego doszło! Widzowie, lecimy w takim razie po wielki finał! Blogasz! Nie spadnij! I zwycięzcą może być tylko jeden z nas. Dokładnie tak, nie ma, słuchajcie, tutaj jeńców. Nie bierzemy, musimy wygrywać. Mamy skin, słuchajcie, nie z tej epoki. My mamy skin, który ma z pięćdziesiąt lat, słuchajcie, jest normalnie takim, wiecie, kreskówkowym obrazem jak z telewizora, więc trzeba uważać, dobra, trzeba uważać.
Dobra, ciekawe jak ja to przejdę, nie?
Ja wam daję tutaj banana, banana, wow! I sobie przeleciałem, banana!
Łe!
I teraz pum, ale rozbijam sobie pustą głową. Dobra, dawaj, Juli, po zwycięstwo lecimy, siemano. Ja sobie tutaj, no, no co?
Na pewno, na pewno.
No co, że z nimi przegramy? Nie ma takiej opcji, widzowie.
Ja na pewno, no co ty?
Ej, prawie byłem w bloku, to było trochę dziwne. Teraz słuchajcie, może jakaś dobra ścianka. O, yo! Naprawdę? Dzięki, dozowniczek.
Ja się nauczyłam rozbijać.
No ale to... A, a, bo ty nie masz emotki buta! Okej, bo normalnie to butem da się to rozbijać, ale rozumiem, ty nie masz emotki buta, więc jakby to...
No. Nie mam żadnej emotki.
To wiele tłumaczy. To wiele tłumaczy. Dobra, trzeba uważać na tego banana.
Patrz, wejdę w banana.
Oj, zły banan, widziałem to. Bardzo zły banan.
O, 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 przeszłam to, widziałeś?
Dawaj, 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 siemano. Tutaj dobry bananito, poleciał tu. I teraz, no...
Oe.
Ja, ja chciałem wykorzystać tego bananitu, ale teraz zrobię sobie trikito.
E, Jezus!
O kurde, to niezły trik, to...
Uratowałam się od lasera!
Yo, coś ty zrobił? To było mocne, to było BUM!
Patrz!
Ej, ty prawie zrobiłaś ten trik, co ja zawsze robię. No nie!
Ej, ej, no nie!
No i Juli nam przez to odpadła, ale zrobiłaś praktycznie ten trik, co ja zawsze robię. Ale jazda w ogóle, strasznie mocne. Ej, naprawdę, przyznam, że dość mocne to było, ale teraz dajcie jakieś dobre bloczki, widzowie, bo musimy zrobić potworne triki, dobra, BUM!
To mi weszło, to mi weszło.
O kurde, yo! Ale mnie przerzuciło i typa też prze... Okej, oni po prostu potrafią robić y, trudne rzeczy w Stumble Guys, wiesz? Oni po prostu potrafią robić trudne rzeczy w Stumble Guys, więc ja nie wiem, słuchajcie, jak to się skończy, to może się...
Właśnie widzę.
To... O kurde. Dobra, dobra, słuchajcie, jest ratowane, jest ratowane! Dobra, rozbij to dobrze, aha.
Aha, dobra, dobra. Jo! Pierwszy raz w życiu tak przeskoczyłem!
Ty, jest.
Ej, to nie była najtrudniejsza rzecz na świecie, ale nigdy wcześniej tego nie próbowałem nawet. Chodzi jakby bardziej mi o to, nie? Że o kurde, ale mnie tutaj zablokuje. Nie, no wiadomo, słuchajcie, rekord jest na pewno w naszym zasięgu, dlatego że my z każdą gierką się uczymy coraz to nowszych rzeczy właśnie w Stumble Guys. Tylko no, jeżeli oczywiście nas tutaj nie blokują, nie emotkują i się dogadujemy między sobą, no to wtedy jest git. Dobra, rozbijamy to, siemano. I się wjeżdża, widzowie, wjeżdża się po osiem minut na blok dashu. Dobra, rozbiję im tutaj to, bo widzę naprawdę, <laughs> słuchajcie, to są ziomy, oni się, oni się, słuchajcie, między sobą chyba klepią tutaj ostro fest, więc ja będę musiał, słuchajcie, im rozbijać, żeby choć trochę im tutaj pomóc.
Jak tam tańczył, widziałeś?
Dobra, teraz robimy pum! Okej, dobry przerzut, siemano. Leci teraz banan. Dobra, tutaj znowu im rozbijemy. Ej, no to on rozbija czy ja, bo ja już naprawdę nie wiem, czy oni się klepią.
Chyba najciężej się zgrać w tych kolcach.
E, znaczy, no tak, tutaj chyba jest trochę najciężej się zgrać.
Tak.
Faktycznie, siup, okej. Dobre wybicie, dobre wybicie, widzowie. I teraz lecimy po kolejne kolce, ale oni też mogliby rozbijać mi kolce, żebym ja potem mógł robić jakieś łatwe rzeczy, no nie?
Nie ma bloku.
Znaczy, łatwe, że łatwiej byłoby mi przejść kolcami po ukosie, no nie? Niż w taki oto sposób. O, na przykład teraz niech rozbiją i pum!
No tak, tak, tak. O, no.
O! W taki sposób jest mi dużo łatwiej.
I to wtedy o, o właśnie, okej.
Za, za pierwszym razem i to bez żadnego stresu takie coś wychodzi, jakby rozumiecie, co mam na myśli na pewno, no nie?
Rozumiem.
Dobra, teraz sobie robię tutaj i teraz robię sobie tutaj. Oj, chciałem się na tym zatrzymać. O to co, masz banana? Weź se tego banana. O, jo!
Daj przez ścianę. Pum.
Ajajaj, prawie był jo robiony, no to może teraz jo! O, siemano!
O!
Ej, w ogóle odpadł! Odpadł, zostałem sam z dozowniczkiem teraz w tym momencie.
No.
No to nieźle, to niezła zabawa.
Śmieszy mnie ta nazwa, dozowniczek.
No dobra, okej, dozowniczek tu, oj, źle zrobił, źle, ale spokojnie.
Ale zdążysz?
Siup! Dobra, tylko że są kolejne kolce zaraz, no nie? Więc może teraz rozbiję.
A dobra, dobra, dobra.
Siup!
Teraz rozbił się.
O, ale pole... Co? Są trzy z rzędu, kumasz?
Następny rozbijaj, rozbijaj!
O kurde, o kurde, o kurde.
Oj, oj, oj! Szybciutko!
Dobra, robię to.
Jezus!
Ja! I pierwsza giereczka jako floor flip, dlatego że widzowie musimy w końcu przetestować, czy tym skinem, który jest, no, kreskówkowy.
Torty.
Ten skin, słuchajcie, na pewno zachowuje się inaczej, waży inaczej, słońce, kurde, na niego pada inaczej. Czy nim się da wskoczyć na młota?
O, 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 tutaj ciężko, ciężko.
Czemu gość ma skin teraz jakiejś Kleopatry?
O.
Eee, dobra, ja nie rozumiem, słuchajcie.
Co? Ej, faktycznie, co za skin?
Naprawdę, moim zdaniem w ogóle ten skin to jest jeden z ładniejszych skinów, jaki będzie w ogóle w Stumble Guys, ale może mi ktoś wytłumaczyć?
Będzie.
No, no bo go jeszcze nie ma, właśnie o to chodzi. Co jest z tymi ludźmi, że oni mają skiny, których nie ma w grze?
Skąd on ma? Łe!
To jest porąbane. Ale dobra, robimy młota, widzowie. Nie ma przebacz. Musi być, ej, widzicie? Nawet, słuchajcie, nawet...
To ja też zrobię, zobacz.
Wow! Bez, słuchajcie, podwójnej spacji!
O kurde, no dobra, miałem rację, słuchajcie, ten skin jest totalnie dziwny. Ten skin, słuchajcie, jest totalnie dziwny. Naprawdę, nie mam, słuchajcie, uzasadnienia, dlaczego tak się dzieje.
Nie umiem.
Nie rozumiem, słuchajcie, nie rozumiem, ale on, słuchajcie, jest kreskówkowy.
<chuckles>
Rozumiecie jakby, to totalnie, to totalnie, słuchajcie, wszystko zmienia. Wow, totalnie, jakby bardzo dziwnie się nim gra. Muszę to przyznać, naprawdę bardzo, ale to bardzo dziwnie. O kurde, o kurde, dobra, dzięki mordo, dzięki mordo.
Dobra, widzisz, jak ci zrobiłam?
Ej, dobra, ale ziomek tutaj uratował, nie? Jest ratowane. No to co, teraz podejdź... Ej, jak my mamy to przejść, halo centralo? Dobra, pum, pum, a, jestem, jestem, udało mi się, dobra, dawaj Juli, kuli, buli, duli, lecimy tutaj z nimi, lecimy bez to.
A! Jestem!
Nie, chcę zostać robotem, chcę zostać robotem, proszę mnie zostać, nie mogę zostać szczęśliwym. Dobra, mordo, teraz to mnie zdenerwowałeś, eluwa. I mamy koniec rundy, szesnaście na szesnaście, naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, patrzcie na tego skina, serio, wygląda on rewelacyjnie. Kleopatra jest bardzo podobna do tego Anubisa, który już do tej pory był, ale jednak jest to wersja bardziej kobieca. I teraz, słuchajcie, wzięliśmy Lava Rush, żeby kto miał odpaść, ten odpadnie, bo na gierkę ostatnio wybrałem coś, gdzie mam realne szanse pokonać wszystkich tych prosów, wszystkich tych cheaterów, a raczej nie cheaterów, oni nie robią chyba nic złego, oni są po prostu hakerami, widzowie, oni są hakerami, więc wow, ale mnie tutaj prawie dziabnęło.
<chuckles> Wersja damska. To nie ja. No, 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 no. A skąd wiesz, to się da jakoś sprawdzić?
A znaczy, no, jeżeli goście mają niki, których nie da się mieć w grze, mają skiny, których nie da się mieć w grze, to coś jest nie tak!
A.
Coś jest nie tak! I dodatkowo... Aha, nie mają rangi youtubera, no nie? To jest problem! Dobra, widzowie, lecimy w takim razie, lecimy, lecimy, lecimy. Siemaneczko. Wow! Przeskoczyłem... Co?
Nie popychaj mnie, nie popychaj mnie!
Przeskoczyłem po jego głowie. Dobra, widzowie, lecę w ten sposób, bo zaraz nie przejdę, naprawdę zaraz nie przejdę i będzie katastrofation, więc siup, siup.
O!
Tutaj robimy sobie siup. A, no to sobie zrobiłem siup, siup. Dobre, dobre siup, siup zrobiłem. Tutaj pam, pam, tutaj słuchajcie, pam, pam i lecę, lecę, bo naprawdę będzie zaraz przypałowo.
O nie!
Pum, pum, pum!
Czy ja znowu
No niestety, słuchajcie, Juli nie udało się przejść, ale serio, my gramy z ludźmi, którzy wygrywają turnieje i teraz będę się pojedynkował z Kleopatrą, widzowie, z Kleopatrą na mapie Laser Tracer, bo właśnie ją wybrałem, bo to jest chyba moja najlepsza mapa, przynajmniej waszym zdaniem.
Jak zwykle.
I to jest jedyna mapa, na której serio mam realne szanse, no bo na Block Dashu wiadomo, że oni są na pewno lepsi, ale na Laser Tracer, zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy, jak to wyjdzie, musi nam się udać.
Czekaj, wezmę popcorn.
Rozwa- A, rozwalamy ich wszystkich, słuchajcie, bo no ja nie wiem, czy mam ich emotkować, czy nie, bo jak my gramy na emotki, to wtedy jednak oni mogą mnie rozwalić, to wtedy cofam, ale ja się umawiałem, że bez emotek robimy, że bez emotek miało być, widzowie.
A ty nie masz emotek?
No ale dobra, lecę sobie tutaj, lecę sobie tutaj. Dobra, daję dobrego banana, słuchajcie. Mamy tutaj dwa banany na arenie, aha, już jeden.
Miało być bez emotek, banan to też emotka.
No dobra, ale właśnie banan się nie liczy jako taka chamska emotka. To nie jest tak, że wziąłeś i typa walnąłeś w łeb, tylko bardziej na zasadzie, że haha, X D D D D, strasznie śmieszna skórka od banana, ale śliska, uważaj, lepiej w nią nie wejdź. To jest chyba na tej zasadzie bardziej, no nie?
A, bo ja kiedyś jak grałam na Blo- Block Dashu, to mnie wnieśli w lasery.
Wow! E, widzieliście, słuchajcie, tą skórkę? To było trochę dziwne. To było trochę dziwne. Dobra, trzeba uważać, widzowie. Dobra, daję bananitu.
Słabe, słabe sita. Okej, siup. Okej, tutaj uwaga, trzeba uważać.
Ty, długo się utrzymują, co?
Trzeba uważać. Dobra, bo ja tutaj mam dużo bananów obok siebie, no nie? Jak jest dużo bananów, to jest też dużo niebezpieczeństwa.
O!
Ej, dobra, trzy osoby odpadły, słuchajcie. Trzy osoby odpadły, więc jest git, jest git. O, jest Czaju na przykład. No to Czaju jest dobry bardzo w lasery, trzeba na niego... Co robi ten gość? Ej, ty widziałeś czy nie? To, to może był lag, słuchajcie, to mógł być lag, ale gość mi tak przeniknął przez lasery, że jestem totalnie zdziwiony, nie? Ja naprawdę nie wiem, co tu się stało. Wow! To był ewidentnie mój lag. No, tak, dobra, czyli słuchajcie, po prostu mi tra, tra, la, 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 laguje. Dobra, trzeba uważać sobie. Ty, ty sobie uważaj, amator, co?
Jezu, Jezus, Jezu.
Ty sobie uważaj. Dobra, słuchajcie, zostałem z Kajfixem i z Sencio Xem, z panią Kleopatrą. Siemano, pani Kleopatro. Dobra, pum.
O ja! O ja!
Wow! Ale saving, saving, saving.
Co to było?
Save, save, save. Od, od klikania mam odciski. Siemano. Dobra, rozwalamy ich, rozwalamy ich teraz, patrzcie. Pum, tutaj pum, tutaj pum, tutaj pum.
Bum.
Ej, dobry strasznie laser.
O, jesteś tam z bananem.
Dobra, strasznie dobry laser, widzowie, się nam tutaj zrobił z tego. Dobra.
O Jezus Maria.
Yo!
Ja.
Zostałem sam z Kajfi, ale ja mówiłem, ja mówiłem, że w lasery naprawdę w miarę ogarniam, słuchajcie. Te lasery już mają grubo ponad dwie minuty, na pewno. Więc szansa jest, słuchajcie, szansa tutaj jest. Dobra, musimy się, słuchajcie, tylko mocno postarać, ale to jest w zasięgu naszych możliwości.
Ja już mam oczopląs, nie?
No ja też, znaczy moje oczy... Nie ma już oczu.
Jezus Maria.
Nie ma już oczu moich, od, od pięciu minut mniej więcej, no nie istnieją.
Nie ma już oczu.
Dobra, tutaj, słuchajcie, lecę.
<laughs> Nie ma oczu.
Jaka jazda! Co jest z tym laserem? No nigdy nie miałem takiego lasera. No, nie, no nigdy w życiu, no nie ma opcji, abym miał coś takiego, słuchajcie. Lecimy po rekord, ewidentnie, słuchajcie, lecimy.
Ja bym tu już się spaliła dziesięć razy, nie?
No bo ja też powinienem, no ale jakoś, jakoś jeszcze nie wyszło. <laughs> Dobra, lecimy, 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 widzowie, nie śpimy.
Boże.
Jaka jazda! Ej, te prosy teraz to oglądają i pewnie mają takie wow, co jest w ogóle, co się stanęło? <laughs> Paint Splash na pierwszą mapeczkę, widzowie! No tym skinem niemożliwe, aby te wałki w ogóle mnie zauważyły. To słuchajcie, niemożliwe, naprawdę. Zwłaszcza z tymi krokami jestem taki niewidzialny, że lol, aż przegrałem!
Aha!
Dobra, ale sobie teraz polecę. I jeszcze raz, słuchajcie, zero ograniczenia, zero ograniczenia.
O, jak mnie zemotkował. Ja, co za człowiek.
Ja, słuchajcie, jestem zbyt dobrym skinem, aby takie rzeczy przy... Czy ten gość ma nowy skin tego Undead Dragona, widzowie? Naprawdę, jak ci ludzie to robią? Weźcie mi powiedzcie, bo ja nie rozumiem.
Nie wiem, ale jestem z nim na, na równi, nie?
Wow! Ale mnie wywaliło. Wow! Ale se przeskakuję. Wow. I teraz robię tanie. O! Działa!
Nawet jestem szybki.
Działa! I naciśniesz emotkę tańca, to cię baguje. O! I lecisz razem z tym wałkiem! Ej, dobre to, dobre to fest. Ale dobra, teraz musimy lecieć, bo słuchajcie, zaraz nie przejdziemy i będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo żenująco. A ten skin, słuchajcie, zobowiązuje, serio. To jest najciekawszy skin chyba aktualnie w Stumble Guys.
Co? Po czym ty biegniesz?
Nie mówię, że on jest najładniejszy, ale jest naprawdę najciekawszym projektem. Dobra, co jest z tym skinem nie tak tego typa? Naprawdę, co z nim jest, widzowie, nie tak? Ja nie rozumiem. No i dobra, w takim razie przechodzimy do półfinału. Popatrzcie na tego skina, słuchajcie, popatrzcie na tego skina. Serio, on robi totalne wrażenie i nie mogę się doczekać, aż zostanie dodany do Stumble Guys, żeby nie tylko cheaterzy mogli go używać, tylko także ja, bo bardzo bym chciał go trafić. Ej, lol, floor flip, ale dobrze.
Lord
Ale dobrze, no to co? Najwyższa pora, widzowie, tym skinem zrobić małe co nieco.
Ej, trzeba tu szybciutko lecieć.
Lecimy, widzowie, bo może przyjść tylko ośmiu z nas. Dokładnie, ej, dobra, strasznie dużo tu osób.
O nie, nie.
Ej, nie ma opcji, panowie, panowie. Jak my chcemy to przejść niby? Jak my chcemy to...
Ej. <laughs>
Dobra, nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem, ale można spróbować, słuchajcie, można spróbować.
No ktoś musi.
Dobra, lecę, lecę, ale to nie będzie S, to nie będzie, słuchajcie, S. Patrzcie, jak tu jest dużo osób, co tu się dzieje?
Aha, dobra, jestem na przodzie, na przodzie.
Ja chciałem wskoczyć, słuchajcie, na młota, ale już widzę, że to raczej się nie uda, to jest nierealne, bo patrzcie, jaki tu jest wyścig szczurów, tak, tu jest totalnie, wow, jeszcze was wywa...
Nie, to trzeba biec, biec. Tak!
Co?
Ej!
Ale to było dobre akurat, ale to było serio giga dobre.
Mi to zrobiłeś.
Ej, dobra, lecę, lecę, słuchajcie, muszę być, muszę, musi, słuchajcie, się udać, dobra, i teraz bądź mądry i, i znajdź jakby przejście, którą, którą stroną, czekaj, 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 dobra.
O nie!
Yo, jestem, ja jestem, dobra, lecimy, pum, siemano, wariacie, siemano, w takim razie co, se wchodzę, no nie, daj mi wejść, daj mi wejść, dobra, ja jestem, ja jestem.
Ej, dobra, ja też idę, nie? Jezu, jestem! Chodź szybko!
Okej, mamy osiem na osiem, koniec rundy, teraz możemy bardziej dokładnie przyjrzeć się temu skinowi, lol, lol, serio, mega, mega mocne.
Jest z nami kurczak, nie?
No i dobra, proszę o jakiś dobry finał, serio, to może, słuchajcie, być na przykład Honey. O, o, o! Ej, dobra, Lava Land jest git, ale pamiętacie?
Dawno nie było.
Ostatnio graliśmy Lava Land i nie było takich granatowych klocków tam po półtorej minuty gry, bo po półtorej minuty gry powinny być takie ciemne granatowe klocki, które... O kurde.
Ostatnio to ty miałeś brzuszek i żeś nie wszedł.
Nie, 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 ja jeszcze grałem sam, sam bez ciebie grałem i bez Bobo też grałem.
A.
I tam właśnie zamiast jakby takich granatowych ciemnych klocków były tylko takie. I to było giga porąbane, słuchajcie, ale no...
Ja się tu stresuję grać z nimi, bo ja boję się, że ktoś mi popchnie.
E, e, No, no właśnie ktoś próbował mnie zemotkować, to było trosz, troszeczkę nie za... A to wiecie co, macie tam banana w sumie, weźcie sobie, weźcie sobie, zjedzcie, jak ktoś głodny, to zapraszam, to zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, ja sobie tutaj wskoczę, wow, ale tu się tłok robi, naprawdę, ej, trzeba totalnie uważać na tych ludzi, totalnie, bo nas jest tutaj po prostu trzy razy za dużo, no co ja mogę powiedzieć, jest nas tutaj trzy razy za dużo, nie?
O Jezu! No.
Dobra, muszę uważać, widzowie, wiecie co?
Ale dobra, jesteśmy, jesteśmy.
Ja nawet nie będę wskakiwał od razu na te wyższe, tylko będę właśnie czekał, czy coś po boku na mnie wyrośnie. O, na przykład, no dobra, tutaj też pewnie wszyscy zaraz wskoczą, dobra, lecę tutaj, let's go, let's go, let's go, let's go.
O Jezu, jaki przypał teraz. O!
Dobra, tu poczekam na przykład, słuchajcie, poczekam, może coś wyrośnie.
Dobra, jestem.
O, wyrosło, no nie? Trzeba naprawdę, słuchajcie, teraz uważać.
Nie, nie, nie!
Trzeba teraz totalnie uważać. Dobra, okej, ja sobie lecę to...
Padłam.
O nie, no jak spadać? Żyjesz, przecież widzę. Dobra, macie tam banana. Wow! Prawie ciebie bananem trafiłem. To by było trochę niezamiłe, muszę przyznać.
Przecież mnie nie ma.
To nie ty jesteś tym bananem? Okej, lol, ja...
Patrz, co robisz, gdzie jesteś?
Ej, bo ty ode mnie dostałaś skin Golden Banana. Ja byłem totalnie pewien, że ty masz tego Golden Banana teraz na sobie.
Nie, ja miałam teraz pingwinka.
Ej, dobra, no to lol, totalnie byłem pewny, że to ty. <laughs> Ale jazda, patrzcie, w tyle osób zostać na tym etapie gry, no to jest giga mocne, słuchajcie, to jest naprawdę giga mocne. I patrzcie, nie ma tych granatowych, to jest to, o czym mówiłem, nie ma tych granatowych, to są tylko te błękitne klocki.
A, faktycznie tych pękających.
No, ej, rozumiesz coś z tego? Bo ja nie rozumiem totalnie tego, serio.
Nie. O, jak to teraz? Trzeba po prostu na szybkość chyba jest. Zobacz, zobacz, zobacz.
Wow, dobra, Do, dobra, robimy to, widzowie, robimy to, let's go.
Zobacz, zobacz.
Dobra, tutaj czekamy. No. Oj, jest git.
Jezus!
Jest git, słuchajcie.
Jezus!
Jest git.
Jest git?
Boże!
Jest git!
Boże!
Wow! O, let's go!
Boże!
Yo! Jak ja dawno nie grałem Icy Heights, widzowie, to jest gierka standardowa, bo oczywiście poszukujemy Bombardmenta, Lavaland i tak dalej.
Uuu.
LOL, czemu tutaj tym więcej osób ma jakieś niedostępne skiny? Co tu się dzieje?
Pamiętaj, że jestem pingwinem.
Jakie kroki długie są! Co to jest grane? Ej, w ogóle mam teraz dobrą emotkę tańca, więc trzeba będzie, słuchajcie, sprawdzić jedną bardzo zakazaną rzecz.
I co ona robi?
Yo! Ale wysoko byłem!
Ej, banan mnie wyr wyrzucił mnie banan!
Ej, ale... Lo, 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 dobra, trzeba uważać. I teraz, słuchajcie, spróbujemy wskoczyć na metę. Zobaczymy, czy to, słuchajcie, nam wyjdzie. Tak jak oglądaliśmy kiedyś TikToki razem z Bobkiem, że tutaj, słuchajcie, leciałeś.
Aha, aha, aha.
Teraz robię siup, siup, siup.
Gonię cię.
I teraz robiłeś tutaj jedy... Za wcześnie to zrobiłem. Za wcześnie, ale to, słuchajcie, nie jest takie S.
Widziałeś, jak wleciałam?
To, ej, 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 ej. Dobra, może mi ktoś powiedzieć, skąd oni mają te skiny? Naprawdę, popatrzcie, słuchajcie. Wow! Ale tu wjechał, bo się wjeżdża. To, to ja wolę już wejść dla bezpieczeństwa. Dobra, mamy koniec rundy szesnaście na szesnaście. Patrzcie na to, patrzcie na to. I, ej, naprawdę, jak to się nazywało? Neon Rider? Nie, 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 nie pamiętam, jak się nazywał ten skin, ale słuchajcie, go jeszcze nie ma w grze.
Fajne mają skiny. O, takie śmieszne.
Czemu ludzie mają do tego przedwczesny dostęp? Ja nie wiem, ale o, kosmos na drugą, spoko.
To nasza ulubiona gierka.
Spoko, spoko. Cieszę się, że tutaj na przykład nie dostaliśmy bombardmenta, bo potem na finał nie mamy szansy na bombardment, rozumiecie? Więc jak dostajemy kosmos, to całkiem spoko, to całkiem, słuchajcie, spoko, dobra.
O, osiem osób, quick.
Pom! Ej, czemu ich nie walnąłem? Ej, naprawdę, dobra, to było trochę dziw... Co? Dobra, słuchajcie, teraz trzeba polecieć, bo naprawdę zaraz nie przejdziemy i będzie naprawdę giga słabo. Wow! Ale teraz sam wywaliłem tego typa niesamowicie wysoko.
To? Myślałam, że cię wywaliło.
Pum! Ajajajajaj! Ale tutaj mocna bitka jest między nami, słuchajcie, jest giga mocna bitka.
Ej, ja ścigam z jednorożcem, nie?
Ej, dobra, czy my jesteśmy w stanie... Ej, trochę jesteśmy w stanie w drugą stronę jakby przeskoczyć. Patrzcie, no, poszedłem w drugą stronę jakby.
O nie, chyba tego nie przejdę.
Ej, lol, to się da zrobić. No, nawet nie wiedziałem, że to, słuchajcie, się da to zrobić, ale sami widzicie, że da się. Nie, to zabolało. Lol, widzowie, trzeba lecieć teraz, trzeba totalnie.
O, ja tu jestem z tobą, no.
Dobra, się bado. Ja sobie tutaj lecę na to i się bado. I teraz siu! Ale lecimy.
No nie!
Dobra, potężny trik, widzowie. Dobra, pum. Teraz robimy pum, pum.
No ja nie przejdę.
No nie, widzowie, mi ten trik nigdy w życiu nie wyjdzie. Dobra, jest na środku tak jakby co. Dobra, teraz to trzeba już totalnie polecieć, bo naprawdę będzie zaraz giga lipa, słuchajcie. Dobra, będę jako totalnie ostatni, nie? Ej, jestem chyba...
Nie, nie.
Ej, naprawdę chyba byłem jako ostatni. Serio, widzowie, chyba byłem jako ostatni. Nas tutaj po prostu w lobby jest za dużo. No nie, Juli nam odpadła, widzowie.
Mm.
Ale dobra, może w zamian za to dostaniemy gierkę eliminacyjną. Na przykład Botbash. Botbash byłby mega zabawny w tym wypadku. <laughs> Ej, zapomniałem o istnieniu Honey Dropa.
Jezu, jak ja dawno w to nie grałam.
Ej, totalnie w osiem osób na Honey Dropie.
Teraz odpadam przed tym.
E, że wiecie, że osiem osób z naszego lobby, lol. No dobra, to będzie strasznie dobra gra, słuchajcie. To będzie naprawdę tak dobra gierka. Ja cię kręcę. Nawet jeżeli my to będziemy robić powoli, to i tak każdy nie będzie tu ginął. Więc będzie naprawdę przepotężnie, słuchajcie, przepotężnie. <laughs> <laughs> Co to jest grane? Ej, dobra, to może... Pum! Ale chciałem tego typa walnąć tam, ale nie tym razem. Dobra, muszę, muszę zobaczyć, słuchajcie, jak sytuacja. Okej, ktoś już tutaj spadł niżej. Ja jeszcze w miarę się tutaj trzymam, więc pójdę sobie tutaj. Dobra, i teraz macie banany. I słuchajcie, będę ich tutaj bananami tłukł, rozumiecie? Dobry pomysł? Nie, nie najlepszy pomysł. Dobra, to pójdę sobie tutaj, żeby być jednak kapkę niżej i żeby było trochę bezpieczniej. Dobra, siup, siup. Okej, tutaj mam w miarę safe. W miarę safe, słuchajcie. Dobra, tutaj ktoś też spadł. Dobra, jest git, słuchajcie. Jest git. Jest git, jest git, jest git. Dobra, tutaj słuchajcie, ziomal. Dobra, i teraz sobie skaczę tutaj. <gasps> O kurde!
Jezu, oni są już na tych fioletowych.
No nie, no my jesteśmy już na samym dole w tym momencie, nie? Jaką jazdę my w ogóle mamy?
No właśnie.
<gasps> Nie!
Co? Przecież ja spadnę zaraz, co?
Ej, ale naprawdę co za arena, słuchajcie!